Fuck sanitizing, 'cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, 'cause my words bleed through, band-aids can't hide this.
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z naszej przygody z Ultimate Teamem. I jak widzicie, mamy tutaj tylko jeden skład, a to dlaczego? <laughs> A to dlatego, że sprzedaję wszystkie karty. Mi się już znudziły te składy, nie gra mi się już nimi tak dobrze, nie sprawia mi przyjemności granie nimi. Wow! Wow, ja nawet zarabiam na tych, co posprzedawałem. No proszę, Gundogana kupiłem za 2500, sprzedałem go za 7900. Tyle samo. Tutaj Gece, który się nam trafił w paczce z Vine. Lam, nawet za Lama mi się wszystko zwróciło. No więc jest super, tutaj niektóre karty się jeszcze nie posprzedawały, ale to potem powystawiam, niektóre nawet dużo ze Squad Buildera i z różnych innych składów. No i mam teraz do was pytanie, czy macie pomysł na jakiś skład, na jakikolwiek skład? Ponieważ nie mam pomysłu kompletnie na skład z jakiejś drużyny, z jakiejś ligi, nie mam pojęcia w ogóle, co zrobić. Może zaraz znajdę jakąś inspirację, ale szczerze w to wątpię. I nie mogę znaleźć kompletnie inspiracji, żeby sobie coś znaleźć, żeby sobie... Boże, inspiracji, jak ja gadam, jakbym jakąś sztukę tworzył. No nie wiem po prostu, jaki mam skład zrobić, nie mam pojęcia po prostu. A chciałbym mieć jakiś fajny skład, w którym też bym mógł grać. To też zaznaczam, że takim składem, w którym można grać i walczyć tam w pierwszej lidze. No bo na razie mam tylko beastów. No i nie wiem, co mam zrobić tutaj naprawdę. Jaki skład, z jakiej ligi mógłbym zrobić. Zastanawiałem się, czy może zrobić z Serie A, czy z hiszpańskiej. Na hiszpańską wiele osób narzeka, że mimo iż niby jest najlepsza, to gra się ją słabo. I naprawdę nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jak mam zrobić, co mam zrobić, jaki skład. Doradźcie mi. Może macie pomysł na jakiś skład, jeżeli tak, to śmiało napiszcie komentarz, z pewnością go przeczytam i się odniosę do niego. Może będzie jakiś fajny skład, może coś zrobię, bo naprawdę nie mam pojęcia, co mam zrobić i nie mam pomysłu też na skład. To jest właśnie problem, że nie mam pomysłu na skład. No więc co? Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli macie pomysł na jakikolwiek skład, to piszcie w komentarzach, bo naprawdę ja na razie nie mam inspiracji, nie wiem, co mam zrobić. No i nie mam kompletnie pojęcia, jaki skład mam zrobić, niestety tak to już jest. Tak to bywa. Czasami. Straciłem kompletnie tutaj werwę. Nie wiem kompletnie, co mam zrobić, jak mam zrobić. Otworzę może paczkę jedną. I szczerze powiedziawszy, naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Jaki skład mam zrobić, naprawdę nie mam pojęcia. Diego Costa.
Tak. Diego Costa. Nie, Alberto Costa. Czemu mi się Diego Costa kojarzyło? A ty nie grałeś w Walencji czasem? Barton. Formację możemy wystawić na szybką aukcję. A reszta na szybką sprzedaż. I naprawdę nie mam pojęcia, co mam zrobić. Doradźcie mi, błagam was, napiszcie mi w komentarzu, jaki skład mam zrobić, bo naprawdę nie mam pojęcia, czy to będzie Serie A, czy to będzie Bundesliga. Szczerze wam powiedziawszy, nie mam ochoty robić Bundesligi, BPL, ani takich popularniejszych. Chciałbym coś nietypowego, ale fajnego. Może macie jakiś pomysł, możecie napisać skład, rozpisać po prostu formację, kto będzie na bramce, kto będzie na prawej, lewej obronie, jeżeli chcecie oczywiście. No a ten komentarz, który będzie najwięcej miał łapek, ja się do niego zastosuję i spróbuję zrobić taki skład. Tutaj widzicie mniej więcej mój budżet sięga około pół miliona coinsów, jakoś tak to wygląda. 500k to będzie coś, jeżeli posprzedaję tamte karty, chyba powinienem dobić do takiej sumy. No więc dobra, zobaczmy może jeszcze, czy ja mam jakieś karty w klubie jeszcze? Na pewno mam, tylko żeby nie były z beastów. Hart, Mertesacker, Harta wystawimy. Bisty, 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 czyli zostały mi same karty beastów i jakieś pierdoły, które były tam z tych multum paczek otwieranych. Tak. No, więc to tak. Tego Andrzeja nie wiem, co on tutaj robi, ja go nie mam ani w beastach, ani w niczym. Jest Majer i to w sumie było tyle. Więc jeszcze raz powtarzam, jeżeli macie pomysł na jakiś fajny skład, to zapraszam was do pisania komentarzy i rozpisywania tych składów. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle w tym krótkim, informacyjnym odcinku. No więc co, na razie!